Ostatnio biegnąc po spawnie anarchii zauważyłem dwie ogromne zmiany. Ej, tu się chyba coś zmieniło. Spawn zmienił motyw na bardziej tropikalny oraz zostały dodane dwa N P C z trzema jakimiś skrzyniami. Dungeon eventowy? Zmiana skrzyń i jakaś skrzynia Atlantydy pierwszego, drugiego i trzeciego poziomu? No dobra, sprawdźmy dungeon eventowy. Szybki zakup wejściówki. Jakaś wejściówka, nie wiem. Atlantyda. Ej, to jest chyba jakiś event, co nie? Dokładnie tak, na Anarchii wystartował długo wyczekiwany wakacyjny event, podczas którego możemy zdobywać nowe skrzynie Atlantydy, które potem możemy wymienić na spawnie i zdobyć lepsze ich wersje i je oczywiście otworzyć. Widzowie, stało się. Na Anarchii w końcu zawitał event wakacyjny i tutaj znajduje się strefa eventowa i mamy jakąś skrzynkę. Skrzynka Atlantydy jest pierwszy poziom, drugi poziom i trzeci poziom. Pierwszy, no, w pierwszym, w pierwszym poziomie wiadomo są jakieś tam sypitemki, jakieś totalnie dla początkujących. Skrzynia druga już chyba będą jakieś, o właśnie są jakieś anarchiczne itemki. Jest skrzynka Atlantydy drugiego poziomu, druga, turbotrapy, parawany, okej. A co jest w skrzynce Atlantydy trzeciego poziomu? Tego jestem bardzo ciekawy. Uwaga. Okej, jest trójząb Posejdona. Jest tu przedmiot, dobra, to porzucamy trójzębem w miejscu uderzenia uderza piorun, który zadaje obrażenia od pobliskich przeciwników. To może być ok, zależy ile on będzie zadawał obrażeń. Wyrzutnia hydroklatki. Po użyciu wystrzeliwuje pocisk, który tworzy wodną klatkę, uwięziając przy-, uwięzi-, wie-, kurde. Uwięziającą przeciwników w miejscu. Jest kostium nurka głębinowego. Dzięki temu przedmiotowi otrzymasz unik-, unikatowy wygląd oraz epickie bonusy. Lista bonusów. Stały efekt, y, szybkości biegania dwa. Po wejściu do wody otrzymujesz co jakiś czas g-, grację delfina. O, czyli efekt delfina to jest mocne. Plus trzydzieści procent obrażeń w wodzie, plus cztery serca. No, czyli to jest takie, żeby się bić w wodzie. No to, to jak się będziesz z kimś bił w wodzie, to to naprawdę jest mocne. I pet cyberobrońca. Podgląd życia przeciwnika, trzydzieści procent odporności w wodzie, szybkość kopania dwa i plus dwa dodatkowe obrażenia. Ten pet będzie chyba całkiem ok, mi się wydaje. No i wiadomo, Ana set, literka, sakiewki i to wszystko. Dobra, więc... E, a i oczywiście został zakupiony, e, została zakupiona ranga eventowa oczywiście, czyli, e, ranga nurek. I pierwsze co zrobię, zanim tam przyjdę, to zanim tam pójdę, to odbiorę chyba se kicika Givipa, wiecie? Dobra, i odbieramy kicika. Cyk, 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 cyk. Dobra. Wystawimy sobie kluczyk za pięć dwieście, rzadki za sześćset pięćdziesiąt. No i szybko powystawiamy sobie te seciki. O, i limit, limit, limit przedmiotów na rynku. No dobra, to wystawimy sobie później. Zostawię sobie tutaj C K, nie mam gdzie niestety, więc zrobię tak. Idziemy widzowie na Dungeon eventowy. Ta, ta, to tajna baza obcych, gdzie trafują oceany, tworzą broń biologiczną i cybernetyczne potwory, a ty musisz pokonać bossa, by uwolnić to technologiczne piekło. Okej. Kliknij, aby dołączyć. dwa tysiące czterysta osób jest aż. Strefa Atlantydy została zresetowana. Okej. Jak to teraz wygląda? Jezu, ile tu jest ludzi. Masakra, dobra, wychodzę za linię. Mogę wyjść? Lochy poziom pierwszy. Chyba nie tracę itemów, co nie? Yo. Dostałem coś? Nic nie dostałem, bo to on zabił. Chyba nie, dos- nie tracę chyba itemków. Mi się wydaje przynajmniej. O! Nic nie dostałem. Zabij jeszcze dwadzieścia trzy moby. Tu w skrzynkach nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. Ale mapa jest piękna, widzowie. To akurat wam przyznam. Mapa jest piękna. Roborekin. No kurde, nic nie dostałem. No ale dobra. Może coś się zaraz dostanie. Jeszcze dwadzieścia... Ej, co jest lawa? A, zginąłeś. A, czyli jak się wpada do lawy, to się ginie automatycznie. Już się przestraszyłem, że itemy straciłem. Nie straszą tak ludzie. Na tym poziomie pojeżdżasz pięćdziesiąt procent na skrzynkę Atlantydy pierwszego poziomu. Przestańcie mnie bić. O, roborekin. No kurde, nic nie dostałem znowu. Ale muszę zrobić dwadzieścia jeden mobów, żeby wejść na poziom pierwszy. Oto wezmę sobie knockbacka, żeby spychać ludzi. Cześć, ziomek. Elo. Eee, czemu ty mnie bijesz, stary? Nie mogę, ziomek nie bije. Dobra, chłopie, ja wiem, że masz anarchiczny miecz i ogólnie się poczuwasz, ale uspokój się. O, zdobyłem! Dwie skrzynki Atlantydy. O, idealnie. Aby odblokować przejście na następny poziom, zabij jeszcze dwadzieścia mobów. O, dobra, tu jeszcze obrońca Atlantydy. Znowu dostałem cztery skrzynki. Nie zabijesz mnie, stary, nic ze mnie nie dostaniesz, mam rangę eventową, czego nie rozumiesz. Już tu od, od depsa dosta-, dostaję. Dobra, ja sobie zjem koksa, widzowie, bo nie chcę mieć fajerki. To, że chce mnie chłopak bije, nie chce mnie bije. Zaraz siłkę przegram na niego, wypiję i go leję, bo mnie denerwuje już. O, o, o! Żółw. O ty. Nie, żółw mój. A nic nie dostałem niestety. Nie no, ale fajnie. Czemu ty mnie bijesz? Nic ze mnie nie dostaniecie. Nie mogę, chłopa z rangą eventową będą bić. Po co? Po co ci to, ziomek, o? Daj mi chociaż go zabić. E, zdobiłem? Ale jestem z siebie dumny, widzowie. Zebrałem. O, dobrze, wyjść tam, bijcie, ja sobie pójdę pozabijać mobki. Jeszcze dwanaście mobów, aby odblokować następny poziom. Dobra, to pozabiję z te moby te dwanaście mobów i odblokowujemy kolejną strefę. Widzowie, i ostatni mob zabijamy. I jest, odblokowałeś piętro lochów. Teraz tak, ta nowa strefa jest tutaj. To pewnie jest to odblokowane. Dobra, idziemy i... Lochy poziom drugi. pięćdziesiąt pięć procent szans na skrzynkę Atlantydy. Okej. Dobra, to idziemy tutaj na górę. Coś tutaj znajdziemy?
Oj, tutaj trzeba przeskoczyć, tylko że na razie nic się tutaj nie respi. Teraz tak patrzę, chyba że musimy gdzieś przejść dalej. Może jest taki właśnie mini parkour. A czy ja mogę się przenieść tam? Mogę, poziom drugi, kliknij, aby się przenieść, no i pięknie. Oj, to tutaj. Dobra. Nie bij mnie, ziomek. Jest, dostałem dwie skrzynki Atlantydy, pięknie. Chodź, zabiorę ci. A, nie zabrałem ci. Ale zabiję go. Dobra, ale dobrze widzę, bo tu mniej osób i łatwiej się zarabia. Nie strzelaj do mnie, ziomek, łukiem. Patrz, nie trafiasz mnie i tak. O, to rekin. Dostałem znowu. Jezu, widzowie, piękny jest ten event, kocham go. I uwaga, żółwiobot, ostatni, który ma najwięcej życia. I jest, odblokować piętro lochów. Teraz tak, pójdę na spawna, bo nie chcę szukać za Chiny, gdzie jest to wejście. Więc pójdę sobie na spawna. Ze spawna wyjdę sobie na... Czy wyjdę? Pójdę sobie... Gdzie jest ten bot? Tutaj jest ten bot. Eee... A, ten zablokowany. Kurde, czy muszę szukać? No, no nie, najgorzej. Gdzie jest ten poziom trzeci? Dobra, tu, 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 tu. Nie, nie wiem gdzie jest. Tak chodzę randomowo teraz, może coś znajdę. Chodzę labiryntami. O, jest! Tylko zabiję ci jeszcze ostatniego. Dobra. To pomieszczenie jest odblokowane. Idziemy. Odblokować trzeci poziom lochów. Nie strzelaj do mnie tym łukiem. O nie, oni też tu mogą wejść najgorzej. Ale chyba nie wchodzą finalnie. Ja tak długo będę wchodził po tych schodach? Poważnie? Lochy poziom trzeci. Fajnie jakby tutaj nikogo nie było, liczę na to. O, jest ktoś, jest jeden zawodnik. Już widzę jednego zawodnika. Widzę już dwóch zawodników. O Jezu, to są dripstone. Nie gadaj, że trzeba po dripstone'ach skakać. No i to trzeba parkour zrobić. Ja pierdzielę. No to się... Dobra, widzowie, wchodzimy. O ty kurde, nie wiem czy ja wejdę. Tak, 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 tak. Oj, oj, oj. Tam musimy wejść. Cyk, cyk, cyk. Proszę. Zbaguję się blokiem. Jest. Dobra, uff. Jak tam wygląda? Dolecę, doleciałem, ale ledwo. A nie masz? No kurde, nie chciałem przez ten poziom przechodzić. No dobra. Kurde, dużo ludzi jest. Myślałem, że będzie mniej, jak to jest poziom trzeci już. Dobra, widzowie. Wyjście ze strefy. Mamy sześćdziesiąt cztery skrzynki Atlantydy poziomu pierwszego. Ruszamy na wymianę skrzyń. Let's go, mamy drugi poziom. I odstawiamy sobie na razie ją do Ender Chesta. No i sobie sprzedam przy okazji jeszcze te wzmianki. Tak, widzowie, aktualnie prezentuje się cały event. Oczywiście będę tryhardował na niej, będę grał, bo naprawdę mi się mega spodobał. No, tylko wiadomo. Film, nagrałem film tak na temat eventu i ogólnie, żeby wam pokazać, jak ten film wygląda, czy jak ten event wygląda. No bo nie było mnie czasu, kupę czasu, nie było mnie piętnaście dni w domu, bo byłem wyjechany, a więc co? Wawka comeback, jak to mówią niektórzy. No w sumie mówię tylko ja. No ale trudno, nieważne. Wawka comeback. Dzięki za oglądanie. Siema.